Dobiliście sześćdziesiąt subskrypcji. Postanowiłem wam za to podziękować.
Czarny asfalt, czarne koło, czarny styl. Typie, to nocna jazda, zobacz na mój czarny grill. Się spinają, a my ciągle mamy chill. Bokiem zakręt, jaki styl, słyszę krzyk.
Siemano wszystkim, ja jestem Pringielos kropka P L i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie unboxing tego oto tutaj zestawu, który widzicie, który też polepszy na pewno jakość moich filmów. Yy, mamy tutaj, jest to myszka i to nie byle jaka myszka, jest to, moi drodzy, Logitech G pięćset dwa. Myszka, która naprawdę bardzo mi się spodobała, bo <laughs> jest to, to można powiedzieć, no inna od innych po prostu. Yy, I też jest bardzo droga. To jest, moi drodzy, ta przewodowa wersja G pięćset dwa. No i oczywiście sobie ją sprawdzimy jako pierwszą. I jeszcze druga rzecz, też, która na pewno bardzo poprawi jakość y, moich filmów, to jest mikrofon S P C Gear y, S M dziewięćset pięćdziesiąt. Także w dzisiejszym odcinku sobie to rozpakujemy oraz zamontujemy. Y, póki co na, na moim biurku nie widzicie nic, ani kierownicy, ani niczego, no bo po prostu chciałem, żeby ładnie był plan przygotowany na dzisiejszy odcinek, więc <laughs> jakby co, moi drodzy, to tu po prostu yy, ja nie, nie mam jeszcze statywu, statyw kupię, nie bójcie się. Yy, dlatego stosuję takie póki co analogowe trochę, można powiedzieć, rozwiązania yy, właśnie na statyw, więc musicie to wybaczyć. No ale dobra, rozpakowujemy. Też, moi drodzy, mi się przypomniały, wam powiem, yy, unboxingi u Mastera. Polecam zajrzeć na jego kanał. Kanał, yy, polecam zajrzeć na jego kanał, zobaczcie sobie unboxingi, tam też otwierał Farminga yy, siedemnaście? Tak, to był farming na edycję Nintendo Switch, także polecam, zajrzyjcie. Znajdziecie go w polecanych yy, ten, albo w karcie. Yy, w, w, znajdziecie go oczywiście w polecanych mojego kanału. Dobra, a więc to otwieramy. Tutaj. Ok. I wyciągamy. O kurde, dobra. Jeszcze, jeszcze nie patrzymy na myszkę, zobaczymy, co tam jest jeszcze. No więc tak, mamy wlepę pierwszą loga Logitech, to jest chyba gwarancja. A nie, to jest chyba taka ulotka właśnie z tą technologią, te, technologią, przepraszam, y, z tym, z, z Light Speed czy coś takiego, nie? Że po prostu podświetlane rzeczy. I uwaga, trzy, cztery. O kurde.
No myszka konkret, już wam mogę to powiedzieć. Troszeczkę mniejsza mi się zdaje niż... Mniejsza mi się y, ten wydawała. I niższa. O kurde. Ale... Kurde, już wam to pokazuję. No powiem tak. Myszka, o Boże, ale ona dobrze leży w dłoni, ale ona jest wygodna. To dobrze się dopasowywuje. Nie no, jest mega. Ta, y, myszka mi się bardzo podoba, bardzo dobrze leży w dłoni, jest bardzo solidna. No minus niestety to, że jest przewodowa, no ale wersja bezprzewodowa, no to już słuchajcie, no pięć stów, pięć stów za myszkę to mi się to nie opłaca. Scroll. Scroll powiem wam, że trochę inny niż w dotychczasowych moich myszkach. Czekaj, korzystam z takiej myszki i to jest myszka po prostu, no najzwyczajniej w świecie. Nie jest ona jakaś super rewelacyjna i bardzo źle leży w dłoni, a w dodatku to jest myszka, którą Najman po prostu, patrzcie, tego scrolla to ja się śmieję, że kurde wcisnął Najman, bo nie wiem jak trzeba było mocno nacisnąć, żeby scroll wgnieść do środka. Ale to jest bardzo stara myszka, ona już swoje przeszła. Dalej, myszka Tracera, którą miałem, to jest myszka już, która była naprawdę konkret. No tutaj autorskie wejście, to jest myszka bezprzewodowa. No autorskie po prostu tutaj <laughs> zakleiłem, bo zgubiłem klapkę. Yy, no i co? No i myszka, powiem wam, że już była lepsza, już była lepsza. Miała też dodatkowo trzy dodatkowe przyciski, te, które czerwone są te dodatkowe. Bo miała, jak widzicie tutaj guzik, to był zmiana regulacji yy, tego, lasera, czy tam sensora. Nie wiem jak to się nazywa. O, to jest największy bajer, ten guzik. I teraz scroll się sam kręci. Nie no kurde kozak. Scroll chodzi bardzo lekko i też się kręci bardzo długo. No zobaczcie, no. Ja nie wiem jakie to jest łożysko, naprawdę. Okej, jestem po prostu... Karta mi się zapełniła i tyle wam powiem. Także wracając do myszki, ogólnie naprawdę kozacka, naprawdę myszka koks. Jeszcze tu coś jest. Nie wiem co to jest. Nie wiem co to, szczerze mówiąc. To jest, to jest gdzieś tu. Ja widziałem na internecie, o coś to chodziło, a ja nie wiem do końca o co. To jest jakieś pudełeczko? Co? Czy jak ja to mam rozumieć? Nie, to się chyba otwiera. Co? Aha. Się chyba otwiera. Czekajcie. Tak. O Boże, ale co to jest? Dobra, wyjdź. Zamknij drzwi. Co to jest? No powiem, to było coś do tego, ale nie jestem pewien, więc nie wiem co to jest. Nie musicie mi pisać w komentarzach, bo ja na pewno ogarnę w swoim zakresie już.
Także okej. Ja może lepiej to pudełeczko zamknę, tylko czekajcie, musi być wszystko na jednym poziomie, żeby się to pudełeczko zamknęło. I teraz ja ją podłączę, zobaczymy, czy ona jakoś zaskoczy. Ona tutaj, zobaczcie, nawet na tym wejściu U S B jest logo Logitech. Ale fajnie. Ale łatwo przynajmniej, bo wiadomo, od czego ta myszka jest. O, świeci się. Patrzcie. <laughs> Ale kozacko to wygląda. No i przechodzimy chyba co, do czegoś, na co wszyscy czekali. Czyli C P C. <laughs> Jest taki ogromny, że nawet nie mogę tego, tego, wiecie, w kadrze ładnie pokazać. No i ten, no i teraz jak to otworzyć? Uj, nie z tej strony, z tej się go otwiera. Tutaj. Ale wiecie co, ja lepiej przejadę tym zipcykiem. O, pięknie się rozkleiło. Okej, teraz jak to otworzyć? Tak? Aha, jeszcze tu jest, są jeszcze dwa takie, ten, takie plastikowe przyklejce, klipsy czy coś. Blokady. Nie wiem, czy to się wysuwa, bo też nie oglądałem, powiem wam, unboxingów, ja oglądałem tylko testy, żebym wiedział, co kupuję. Także szczerze mówiąc nie wiem. Dobra. Chyba się, jak wiecie, nie wiem, jak P S pięć. Jak się to chyba wysuwa, nie? Czy to, czy to, to pudełko samo w sobie też się jakoś otwiera? Powinno wyjść. Tak, wyjdzie. Słuchajcie, nie od tej strony, tutaj. Jest piękne logo S P C Gear. Rozpakowuje się jak P S pięć. No i mamy po prostu takie pudełeczko. Dobra, pudełeczko to dam tutaj, bo to jest dosyć, dosyć duże. No i tak. To jest chyba pudełko takie, się otwiera chyba jak te na buty, wiecie o co chodzi, tak. Tu chwytamy. No i chyba nie, czekajcie, bo ja chcę to pudełko dobrze otworzyć, tak jak producent zaleca, bo jeszcze na pewno gdzieś z tym mikrofonem, wiecie, bo powiedzmy do Techrada bo zabiorę, powiedzmy, no to wie-, wiecie, dobrze by było, żeby pudełko nie było stargane. Dobra, mamy tutaj przejście. O kurde! <laughs> Patrzcie na to. Ja już tu wszystko widzę, nie? <laughs> No także tak to wygląda. Dobra, pierwsze co, to mamy tutaj, ja już wam powiem, co to jest. No przepraszam, no muszę na chwilę odsunąć. Jest. Czekajcie, to też wam tu zabiorę, żeby nie było bałaganu. Żeby ładnie był piękny unboxing. Dobra, co to jest? Aha, to jest tak jakby instrukcja, tak, to jest instrukcja składania. No, na pewno się przyda, żeby dobrze ten mikrofon złożyć. Zaczniemy sobie od części najciekawszej, czyli od samego mikrofonu, bo jestem jego bardzo ciekawy. W ogóle to trzysta złotych, no prawie czterysta kosztowało, trzysta osiemdziesiąt złotych na X-Komie. Dobra.
Mamy mikrofon, Boże. Pierwszy mój mikrofon, taki już profesjonalny. No wygląda bardzo fajnie. Tu jest ten właśnie, widzę, guzik do wyciszania i odciszania. A od spodu mamy, tutaj chyba jest jakieś autorskie wejście, bo nie poznaję. Na ten, no i wkręt chyba na koszyczek, o ile się nie mylę. Także mikrofon wygląda w ten sposób. Naprawdę powiem wam, że robi wrażenie, tak samo jak tamta myszka. I powiem wam, że jestem bardzo zadowolony póki co z moich zakupów na X-Komie. Także bardzo, bardzo fajnie. Dobra, odłóżmy ten mikrofon tutaj. Ja sobie tutaj te części będę układać. Także wypadł mi z tymi częściami, sam stamtąd. Aha, czekajcie, bo mam instrukcję S P C K. Wyłączę. Znaczy wyrzuciłem, nie wyłączyłem. Nie da się instrukcji wy-, wyłączyć. Dobra, więc mamy tutaj instrukcję, ona się też przyda i wyciągamy dalej. Co mamy dalej? Tutaj to jest, tak, to jest na pewno wejście, by przykręcić tak ten mikrofon, nie? No to, to zakładam, że to jest właśnie do tego, żeby to, wiecie, czekajcie, muszę tu moje nożyczki znowu wziąć i odciąć. Odcinamy to. No nie mam karambit jak master w swoich filmach, więc muszę tak, w ten sposób. Dobra. O, śmieci będę sobie wyrzucać do tego pudełka. No i to jest, to jest po prostu, wam powiem, najzwyczajniej w świecie do stołu. Ja zobaczę, czy mój stół w ogóle to zbierze. Chociaż powiem wam, że wszystko... A nie, dobra, tu jest wejście ten, ale tu jest plastikowe. Ja się boję, żeby mi ten mikrofon nie upadł, bo ja przypomnę wam, że to jest mikrofon z ramieniem. To nie jest mikrofon taki, wiecie, który po prostu ma stać na stojaku. To jest właśnie z ramieniem. Dobra, szybko rozkręcimy, zobaczymy, czy do stołu pasuje. Oj! No powiem wam, już się bałem, już się bałem, jak w przypadku kierownicy, ale mikrofon, no na styk, na styk, nie? Na styk po prostu wszedł. Dobra, da się to jakoś mocno przykręcić, ale dobra. Będę robił według instrukcji, a nie według swoich przemyśleń, bo tam już widziałem, że można to zamocować i dobrze, i źle, więc... Dobra, więc tutaj będę sobie wszystko układać. Nie wiem, czy składanie wam nagram, czy nie. Dalej mamy bardzo ciekawą rzecz, czyli ramię. To jest ramię, jedno z najważniejszych rzeczy tego zestawu. I widzę tutaj splecianka, kabel. Musimy go rozplątać, żeby się tam dostać. O Boże, ten film jest długi. <laughs> No bo unboxing duży wam powiem. Będę musiał naprawdę go mocno ciąć. Że będzie ostre cięcie, słuchajcie, tego filmu. Żeby się w piętnaście minut wyrobić. Dobra, jest. I tu widzę gwint, który... A nie, to nie jest gwint do tego. Aha, bo zaraz przejdziemy do koszyczka. Ciekawe, czy mam koszyczek akustyczny, bo w rodzaju, bo w typie T, tak jakby tego mikrofonu, bo jest S M dziewięćset pięćdziesiąt zwykły i ja właśnie taki kupiłem. I jest jeszcze T.
No i mamy ostatnią rzecz, czyli koszyczek akustyczny. Na szczęście jest. Dobra, także jego też oczywiście musimy sobie tutaj... A, a tutaj jest w ogóle woreczek, tu nie jest ten, więc wypakujemy go sobie. Tak, jest to jak najbardziej koszyczek akustyczny. No i zakładam, że już właśnie na mikrofon, że to już się tu zakłada. Dobra, a więc tak to wygląda. Koszyczek wam powiem, no wszystko, żeby wygłuszyć, nie? Wiecie, o co chodzi. No, także tak to wygląda. Powiem wam, że no robi wrażenie, naprawdę. Yy, ten cały <laughs> zestaw. Także tak. Ja to sobie tu poukładam. I już będę to powoli składać. Jeszcze damy do góry. Aha, no tak, jest jeszcze jedna równie ważna rzecz jak wszystkie, czyli pop filtr. Jeszcze po coś pod spodem jest, nie ma. I teraz, moi drodzy, właśnie na to czekałem. Pop filtr. Pierwszy raz mam okazję w ogóle czegoś takiego dotknąć. P, B. Sorry, musiałem. To jest, to jest rzecz, która służy do... Dobra, to chyba powinno tak chrupę, no to się jakoś ustawia, nie? I to jest, moi drodzy, to. To się właśnie zawsze przystawia tak do mikrofonu. Yy, I po prostu, jak wiecie, jak mówicie p, b, jakieś po prostu spółgłoski, to żeby one tak nie biły po uszach, to właśnie po to jest pop filtr, nie? No i wygląda naprawdę obłędnie. Także cały zestaw widzieliście, widzieliście jak to wygląda. Nie wiem, czy będę was zanudzać tym, tym składaniem. Tak się prezentuje zestaw, a jakość z mikrofonu jest naprawdę obłędna. Także raz wam dziękuję za ten wspólnie spędzony z wami czas, za, za te sześćdziesiąt jeden subskrypcji. A teraz macie test. A teraz mnie słyszycie przez mikrofon S P C Gear S M dziewięćset pięćdziesiąt. Słuchajcie, moim zdaniem mm, zmiana jest i to zmiana jest, moi drodzy, no naprawdę bardzo czuć zmiany, przyznajcie to. Yy, I też proszę was o to, żebyście w komentarzach napisali, jak wam się podoba nowa jakość mikrofonu i czy taka może być. Ostatnia niespodzianka, moi drodzy, jest taka, że wprowadzamy na kanał nową grę. Jak dobrze wiecie, na moim kanale teraz są prowadzone aktualnie trzy serie. Czy warto kupić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Yy, Starowiejski P G R i, yy, i vlogi. Póki co. Widzieliście, widzieliście test, unboxing i życzę wam miłego dnia lub miłego wieczo-, wieczoru, w zależności o jakiej porze dnia ten film oglądacie. Trzymajcie się zdrowo i cieplutko i do następnego odcinka. Siema!